Dziś za- zaczniemy, podkreślam, zaczniemy mówić o romantyzmie, bo tych lekcji będzie na pewno bardzo dużo. Tam barok i oświecenie załatwiliśmy, że tak powiem, za jednym zamachem, na jednym oddechu. A to, to, to jest tak poważna epoka, tak ważna dla narodu polskiego, że będziemy o niej mówić dokładniej. Poza tym najwięcej utworów z gwiazdką to macie właśnie z romantyzmu, więc bardzo poważnie podchodzimy do tego okresu. Datuje się dziwna data, tysiąc osiemset dwadzieścia dwa. To jest data wydania ballad i romansów. Od tego momentu zaczyna się polski, polski podkreślam, bo za chwilę będziemy troszkę o czym innym mówić, polski romantyzm. Dlaczego wydanie jednego utworu, no kilku, ale jednego zbioru było tak ważne, że rozpoczyna epokę? Dlatego, że to był szok. To był absolutny szok. O tym, jak traktowano ballady Mickiewicza, świadczy takie powiedzenie intelektualisty oświeceniowego tamtych czasów, po dziadach, krót, w krótkim czasie wydane, cicho wszędzie, głucho wszędzie, głupio było, głupio będzie. Ludzie tam, przedstawiciele klasycyzmu uważali Mickiewicza za szaleńca, że to jest niebezpieczny człowiek, który może mieć bardzo, ale to bardzo zły wpływ na młodzież. Tak wtedy uważano. Koniec romantyzmu polskiego to jest upadek powstania styczniowego. Teraz będziemy często używać właśnie sformułowania powstanie. Ja już nie wymagam, bo ktoś mi kiedyś powiedział, a to, to nie historia. No ale literatura polska jest ściśle związana z historią. I żeby wam się nie myliły, kiedy były jakie powstania, czyli no w sumie dwa są najważniejsze i później powstanie warszawskie, ale to później. Powstanie styczniowe i listopadowe. Zapamiętajcie, że pierwsze to jakby odwrotnie niż w kalendarzu. Bo najpierw jest w kalendarzu styczeń, to było to drugie powstanie. I upadek powstania styczniowego oznacza również upadek myśli romantycznej. I teraz, moi drodzy, tę epokę w Polsce poprzedziła epoka tak zwana preromantyzmu w Niemczech. Dlaczego w Niemczech narodził się właśnie taki okres, to nazywano mocno, silnie, okres burzy i naporu? Dlatego, że istotą romantyzmu jest bunt. Nie wgapianie się w siebie przy kolacji romantycznej, przy świecach. Bunt jest istotą. A dlaczego bunt narodził się w Niemczech? Dlatego, że pod koniec osiemnastego wieku tam były, było rozbicie I w każdym księstwie był straszny, despotyczny władca. I niektórzy nie mogli tego znieść. I właśnie y, głównym przedstawicielem tego okresu Sturm und Drang, czy okres burzy i naporu, to był Goethe. On później uważał siebie za przedstawiciela klasycyzmu, ale naprawdę nie, nie, nie pasuje do tego to, co on wymyślił. Y, I powinniście wiedzieć, bo to nie jest gwiazdką utwór, powieść w formie listów Cierpienia młodego Wertera. Ale musicie wiedzieć, że Werter to jest nowy typ bohatera, właśnie bohatera romantycznego. I to do tej pory bohaterami byli dojrzali, mądrzy ludzie, najczęściej w literaturze. A teraz nagle jest rozdygotany emocjonalnie Werter, koniecznie bohater romantyczny, nieszczęśliwie zakochany, nieprzeciętny, wszystko głęboko przeżywa, najczęściej kończy samobójstwem i właśnie buntuje się przeciwko różnym rzeczom. Uważa się, że Werter popełnił samobójstwo, bo nie mógł mieć swojej ukochanej Lotty, bo podobał się Lotcie, ale ona już miała narzeczonego, a w tamtych czasach jak już narzeczony, to już tak jak mąż i nie było odwołania. Ale Werter popełnił samobójstwo po tym, jak go straszliwie upokorzono w domu księcia. On uważał, że jest jego przyjacielem jakby, bo byli intelektualnie na tym samym poziomie, dyskutowali o filozofii, o książkach, ale Werter popełnił faux pas, czyli coś złego, nie wyszedł w odpowiednim momencie z przyjęcia właśnie tych arystokracji i dostał po uszach, został wyrzucony. Prawdopodobnie te dwie sprawy miały wpływ na to, że nie mógł znieść tego świata. Mówi się, że skupiał w sobie ból świata, to się nazywa Weltschmerz. To tyle, ale był jeszcze inny typ bohatera romantycznego, akurat nie Goethego, ale Byrona. Byron do tych wszystkich cech, nieprzeciętność, nieszczęśliwa miłość, bunt, dorzucił jeszcze czynną walkę. I zarówno Byron, jak i Goethe byli uwielbiani przez Mickiewicza. To nie jest przypadek, że Mickiewicz właśnie tłumaczył między innymi Byrona, który mówił, bo własne tylko upodlenie ducha nagina wolnych szyję do łańcucha. Albo mówił w jednym z utworów, walka o wolność, gdy się raz zaczyna, z ojca krwią spada, dziedzictwem na syna. Sto razy wrogów zachwiana potęgą skończy zwycięstwem. To musiało się podobać młodym romantykom i ludziom, którzy żyli pod zaborami. I y, nie macie w programie, to należy do rozszerzone, ale uważam znowu, że maturzysta powinien wiedzieć, o co chodziło w Fauście. To jest dramat romantyczny. Faust zaprzedał duszę diabłu dla szczęścia. Podpisał cyrograf, akcja rozgrywa się w średniowieczu i otrzymał wszystko. Miłość, najpiękniejszą kobietę, pieniądze, ale nie był szczęśliwy. Wreszcie, kiedy zrozumiał, że poświęci swoją inteligencję, zdolności zwykłym ludziom, wtedy powiedział takie piękne słowa. Mnie się przynajmniej podobają. Trwaj chwilą, jesteś piękna. Różnie się tłumaczy, ale to jest właśnie z Goethego. Są o tym, jak żywotny, jak ważny jest ten motyw Fausta, świadczą taki fakt, że aż dwie opery na podstawie tego dramatu stworzono. Potępienie Fausta i Mefisto. Ten Mefisto to ten diabeł, który go kusił i Faust po, podpisał cyrograf. I teraz jeszcze tak, żeby zebrać ten, te, te główne cechy romantyzmu, które później będziemy szukać, których później będziemy szukać w naszych utworach. To jest duchowość. Tam tylko rozum, rozum, rozum. No to tutaj duchowe sprawy najważniejsze. Bunt, pamiętajcie, bunt jest też istotą romantyzmu. Fantastyka. Wtedy było niemożliwe. Teraz postacie, zdarzenia fantastyczne prawie w każdym utworze. Cechą romantyczną jest też historyczność. Co to znaczy? Często utwory rozgrywają się w średniowieczu, bo tam też była duchowość ważna. Ludowość. Może pamiętacie Dziady, część drugą, my wrócimy do tego. Ale ludowość nie polega tylko na tym, że bohaterami byli prości ludzie, ale polegała na tym, że szanowano tradycje i szanowano wartości, które przede wszystkim kultywowano właśnie wśród prostych ludzi, nie wśród arystokracji zepsutej według romantyków. I jeszcze odnoszono się też do kultury wschodu i tu mamy do czynienia z orientalizmem. Później zobaczymy to w sonetach Mickiewicza. Z Goethego jeszcze może no trochę chaotycznie mi dziś wyszło, ale powinniście znać balladę Król Olch, Król Olszyn czasami się mówi.
Jaki to utwór, ballada, bo to jest ważny akurat gatunek, to będziemy mówić przy balladach Mickiewicza, ale tam jest taka sytuacja, że ojciec z synem jedzie na koniu przez las, syn czuje niepokój, strach, mówi, że coś się za chwilę stanie, a racjonalista, ojciec, a to tylko wiatr, to, to nic takiego i wreszcie fantastyczna postać, zły król Olch właśnie porywa dziecko. Możecie ten utwór, jak przeczytacie po tym filmie, wykorzystać do tego, czym może być przyroda w utworze poetyckim. No, trochę chaosu było, ale mam nadzieję, że jakoś to sobie ułożycie. Dziękuję na razie.